Ty, parzystokopytny, sprechen się English?
English?
Sprechen? A co to za okolica?
Continent is this?
Manhattan. A niech to dunder świśnie. Ciągle Nowy Jork.
New York.
Podziemie, chodu, chodu. Hej ty, we fraku, zaczekaj.
Wait a minute! What
Co wy wyprawiacie? Usiłujemy zbiec na biegun.
To Antarctica.
Biec w biegu? Dochowasz tajemnicy, mój monochromatyczny przyjacielu?
Monochromatic friend.
Widziałeś, że pingwiny biegają po Nowym Jorku?
Free around New York City?
Oczywista. To nie miejsce dla nas. To nienaturalne.
It's just not natural.
To wszystko jakiś szemrany spisek.
Whacked out conspiracy.
Wybieramy się na lodowe bezdroża Antarktydy.
Of Antarctica.
W dzicz.
To the wild.
Marty, Melman, Gloria. Marty, Melman, Marty, Marty, Melman, Gloria, Marty, Melman, Marty, Marty, Melman. Pomocy! Wypuśćcie mnie! Halo! Zaczekaj, nigdzie nie idź. Aha! Alex, co ty robisz? Zaraz cię wyjmę. Odpręż się, Alex. Żyrafy wychodzą z szafy. Nie ruszaj się, zaczekaj, zaczekaj. Nadchodzę, czekaj, czekaj. Dobra, chłopaki, koniec draki. Patrz. To naprawdę Gloria. To Gloria. Marty! Alex! Marty! Au! Marty! Alex? Marty? O kurde blade!
Oh, sugar honey iced tea.
Pomocz. Pomocz? Co?
Could you excuse me?
A kto by się podcierał?
Get me out of here!
Mogę was na chwilkę przeprosić? Alex! Co ty robisz?
I mean, that's the thing that you
To o tym zawsze marzyłeś, a teraz jest tutaj, prawdziwa wersja twojego. Co powiesz na małą przebieżkę, niech krew tętni w żyłach, a wiatr hula we włosach. Kto jest ze mną? No, nie wiem. Hej, chcesz uciec?
Who's with me?
Dobra, Marty, jestem Berkiem.
Hey!
Wygrałeś?
Oh, hey!
Kto jest kotem? Ty! Kto jest kotem? Ty! Kto jest kotem? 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 Jestem kotem!
How can you have the Alex, look at him.
Jak możesz mieć od niego ciarki?
He's so cute.
On jest uroczy i pociągający.
Don't think he was grooming him, Julian. Look more like he was
Nie wydaje mi się, że to objaw troski. Moim zdaniem on go smakował.
Soon we will put my excellent plan to action.
Jak chcesz.
All we have to is wait until they are
Nie obchodzi mnie to.
In their sleep.
Okie dokie, Maurice.
Okidoki, Morris. Przyznaję, plan zawiódł.
Learn
All is
Wszystko na nic. Wszyscy zginiemy. Rozdziobią nas kruki i wrony, albowiem wszyscy jesteśmy mięsem.
Well, I propose toast.
Dziękujemy wam, świry.
Now, he may be a pain in the butt at times.
Wznoszę toast. Facet bywa jak wrzód na dupie.
Trust me, I know.
Coś o tym wiem.
But this cat proved to me without a doubt his heart is bigger than his stomach.
Ale szczęściem serce ma większe niż żołądek. Zdrowia Alexa.
To Alex.
Za Alexa. A może Hiszpania albo Fidżi?
Yeah.
Super.
Canada. Can we?
Kanada. Możemy?
Cheap meds. Huh?
You know, I wouldn't even mind coming back here for a visit sometime.
Refundowane leki. A, no mogę wpaść nawet tu od czasu do czasu.
I can do that.
Że im powiemy, że paliwo się skończyło.
Skipper,
Ne, uśmiechać się, machać, chłopaki. Skipper?
don't you think we should tell them that the boat's out of gas?
Uśmiechać?
Nah, just smile and wave, boys.
I machać?
Smile and wave.